Witam Was serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj jest oczywiście gość specjalny. Monio jest z nami, bo przecież to jest jego kanał. My jesteśmy, jak widzicie, w lesie, w parku, w lasku. Moje studio nagrań. Dlaczego tu jesteśmy? Ano dlatego, że chciałem dzisiaj pokazać Wam, jak wygląda pielęgnacja Monia. Czym go czeszę, jaki szczotek używam. Używam szczotki tej firmy z takimi ząbkami, które, które się obracają. Pamiętam, hodowca polecił mi taką szczotkę, może nie z tej samej firmy, ale mówił, żeby tym czesać. A ja oczywiście chciałem zrobić znowu po swojemu <laughs> i być mądrzejszy od, od sprzedawcy. I kupiłem znaną szczotkę z firmy Furminator. E, zaraz Wam pokażę, jak ona działa i dlaczego jej nie używam. Czego go chcę wyczesać? A bo już mu się robią, jak widać, ten podszerst, podszerstka już jest po prostu dosyć dużo. No i w domu jest tego masakra. Miałem czekać do maja, aby zrobiła to grumerka, ale zrobię to po prostu dzisiaj sam. Oczywiście Monio jest przyzwyczajony do tego. Nawet bym powiedział, że to uwielbia. Ale w czym jest problem? A w tym jest problem, że po prostu, jak widzicie, oprócz tego podszerstka są je, jest jego sierść. Czyli te białe to jest jego sierść, która, która po prostu została zniszczona przez tą, przez tego furminatora. Chodź tu. Chodź. Chodź. Połóż się. No, tak. I no niszczy. Bardzo niszczy i wyrywa tę tą zdrową sierść. A oczywiście nie o to nam chodzi. Widzicie, jest tego masa. Jest tego masa i te takie charakteryzujące się, tak, ten kłaczek to jest po prostu zdrowa sierść. To nie jest podszerstek, tylko to jest zdrowa sierść. Więc dlatego przerzuciłem się na tą szczotkę, ponieważ ta szczotka tego nie robi. Zaraz zobaczycie efekt. Monio? Żeby nie było, woreczek mam. Także sierść zbieram do worka na śmieci. No i go czeszę. Jest tego masa. Naprawdę w tym roku ma bardzo dużo tego podszerstka. Zresztą chyba w każdych latach jest tego dużo. Ale jak robiła to ostatnio grumerka, po prostu nie widziałem.
I tutaj widać, że tu jest sam podszerstek przy tej szczotce. Wkleję Wam link, jak się nazywa ta szczotka i gdzie można ją kupić. W Polsce na pewno można ją kupić. No i tak czeszemy. Monio jest grzeczny. Nawet bym powiedział, że to trochę lubi. To jest takie drapanie. Monio lubi być drapany, to dlatego nie ucieka. Ale nie było tak na samym początku. Oczywiście były wcześniej smakołyki zawsze przy każdym czesaniu. Teraz już nie muszę smakołyków stosować, bo jak widzicie, pies leży. Ale sami powiedzcie, ile tego jest. To jest masa. A jak się ma w domu dywan, to wiadomo, to zostaje na dywanie. No, twoje słońcu. Dlaczego w parku, dlaczego w lesie? <laughs> No wiadomo, że nie chcemy mieć tego w domu. I to wszędzie fruwało, a tutaj worek na śmieci mam, ładnie posprzątam. Jak zostanie trochę, to się nic, nic się nie zadzieje. Tyle tego jest. Ale widać, że jest sam podszerstek. Tu jest jeden kawałek zdrowej sierści. A teraz zobaczycie tą drugą szczotkę. No więc tak wygląda z tą szczotką. A teraz lecimy z furminatorem.
Nie wiem, mój border ma tutaj tego, tak dużo tej sierści. Jest taki uff, puchaty. A dziad się nie chce przytulać. Nie? Przynajmniej jesteś takim kluskiem. <laughs> No czekaj, jeszcze trochę. A białej też jest. Widać, że, że jest sporo jej. Jeszcze troszkę. <laughs> No sorry. To białe to jest jego zdrowa sierść. Wszystko to białe. Kolego, co mówiliśmy o patyczkach i co mówił pan Leszek? No, teraz pan Leszek ogląda wszystko. I twoja mamusia Alanka. I twój tatuś. Nie wolno patyczków. Pięknie wyglądasz w tych kwiatkach. Puść. Nie wolno patyczków. Chodź tutaj do mnie. No chodź tu. Brawo. Po wyczesaniu. No pokaż się. Wyglądam tak. Brawo. Co potrafi ta szczotka? Co potrafi ta szczotka? Decyzję oczywiście <laughs> podejmiecie sami. Każdy zrobi jak uważa. Ale takiego bordera jest tyle podszerstka. I jeszcze byłoby pewnie drugie tyle, ale nie chcę go już męczyć. Niech się wylata trochę.
Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Zapraszam Was do... Ej. Nie wolno patyczków. No co ty robisz? Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapki w górę, do kliknięcia tego dzwoneczka, aby się pokazał, jak pokaże się nowy film, abyście dostali przypomnienie i... No i co? I zobaczymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! No tak. A była mowa, że patyczków nie nosi, bo ogólnie nie nosi. Jeszcze sami zobaczcie, jakie jest zainteresowanie Monia innym psem. Z tyłu jest pies, a Monio ma go no kompletnie mówiąc gdzieś, także nie boję się, że mój pies zaatakuje innego psa, bo tego nie zrobi. No chyba, żeby się tamten do niego rzucił, to byłoby, wydaje mi się, inaczej.